Oferta edukacyjna Wydziału Nauk o Zdrowiu w Bytomiu Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach oparta jest na idei trzy razy P – pasji, prestiżu i profesjonalizmie. Pierwszym ogniwem idei trzy razy P jest rozwój Twoich pasji. Twoje pasje to nasz priorytet. Pierwszym oferowanym kierunkiem jest zdrowie publiczne, na którym studenci mają możliwość zdobycia interdyscyplinarnej wiedzy z zakresu nauk o zdrowiu, nauk medycznych, ekonomii i elementów prawa. Dietetyka jest nauką o żywieniu człowieka zdrowego oraz chorego. Studia na tym kierunku przygotowują przyszłych specjalistów z zakresu między innymi podstaw żywienia, zapobiegania chorobom dietozależnym oraz sposobu oceny jakości żywności. Kierunek zarządzanie ryzykiem zdrowotnym umożliwia zdobycie umiejętności w zakresie doboru takich działań, które będą służyły zmniejszeniu prawdopodobieństwa wystąpienia negatywnych skutków zdrowotnych spowodowanych określonymi czynnikami ryzyka. Oferta edukacyjna Wydziału Nauk o Zdrowiu w Bytomiu umożliwia podjęcie dwustopniowej ścieżki edukacji, która obejmuje studia licencjackie i magisterskie. Proces kształcenia może odbywać się w trybie stacjonarnym, jak i niestacjonarnym. Po ukończeniu studiów drugiego stopnia istnieje możliwość dalszego rozwoju naukowego w szkole doktorskiej oraz poszerzania swoich kwalifikacji na studiach podyplomowych. Drugie ogniwo idei trzy razy P to prestiż, jakim jest podjęcie studiów na renomowanej uczelni medycznej oraz Wydziale Nauk o Zdrowiu w Bytomiu. Ich ukończenie jest gwarancją uzyskania pracy na miarę aspiracji i oczekiwań. Nasza uczelnia wspiera współpracę międzynarodową szkół wyższych w ramach programu Erasmus plus. Wydział Nauk o Zdrowiu w Bytomiu jest członkiem elitarnego Stowarzyszenia Szkół Zdrowia Publicznego Regionu Europejskiego. Kierunek zdrowie publiczne natomiast jako pierwszy w Polsce otrzymał międzynarodową akredytację A F E A, gwarantującą studentom najwyższe międzynarodowe standardy kształcenia. Zarządzanie ryzykiem zdrowotnym jest kierunkiem będącym wielokrotnym laureatem konkursu Studia z przyszłością oraz zdobywcą wyróżnienia Laur Innowacji. Trzecim ogniwem idei trzy razy P jest profesjonalizm w procesie kształcenia, co jest zasługą wykwalifikowanej, posiadającej wieloletnie doświadczenie kadry naukowo-dydaktycznej. Pracownikami wydziału są najlepsi specjaliści reprezentujący różne dyscypliny naukowe, dzięki czemu nasza oferta edukacyjna jest zróżnicowana i interesująca. Wyniki badań naukowych jednostek organizacyjnych wydziału są prezentowane na konferencjach międzynarodowych oraz publikowane w renomowanych czasopismach zagranicznych i krajowych.
Nasz wydział prowadzi kierunki studiów przygotowane z myślą także o osobach pracujących. Część zajęć realizowanych na bezpłatnych studiach dziennych w trybie piątkowo-sobotnim na kierunku zarządzanie ryzykiem zdrowotnym, studia pierwszego i drugiego stopnia, a także zdrowie publiczne, studia drugiego stopnia, odbywa się w formie zdalnej. Natomiast zajęcia kontaktowe prowadzone w siedzibie wydziału realizowane są w piątkowe popołudnia oraz w soboty. Kierunki oferowane przez Wydział Nauk o Zdrowiu w Bytomiu są odpowiedzią na aktualne potrzeby rynku pracy. Nasi absolwenci zdobywają odpowiednie kwalifikacje do podjęcia zatrudnienia w wielu prestiżowych podmiotach, sektorze administracji rządowej i samorządowej, jednostkach ochrony zdrowia i pomocy społecznej, szkolnictwa czy też sektorze prywatnym. Na stronie internetowej Wydziału przedstawiona jest pełna oferta edukacyjna, a także znajdują się aktualne informacje dotyczące rekrutacji. Posiadamy także profile w mediach społecznościowych. Stawiamy na ideę trzy razy P. Pasję, prestiż i profesjonalizm. Stawiamy na Ciebie. Czytał Jarosław Juszkiewicz.